A, ktoś. O, siema.
To jest losowy kurwa pachołek, tak bym chciał zauważyć.
Znam wszystkie burgery, które tu były.
O kurwa, ej, to jest piwnica!
Zabiłem się burgerami. <laughs>
Ej, tutaj jest kurwa piwnica. I obok niej było coś rozjebane, możliwe, że ci idioci tutaj są.
To ty już perma nie żyjesz, Krystian?
Tak, ja permanentnie żyję.
Bo tamten... A ty jakiś inny użyłeś teraz?
Nie, to jest ten sam co wczoraj.
To nie wiem.
Przemieściłem się. Taką dam ci podpowiedź.
<laughs> Zajebista podpowiedź.
Zajebista kurwa podpowiedź. Ja pierdolę, idź,
<laughs>
Jak Radek podpowie, to kur...
kurwa graj, nie w 1 z 10.
Nie, powiem ci tak, nie? Trochę, że tak powiem, zasrana sprawa, nie?
Jest w kiblu.
Ty jest kurwa w kiblu.
Nie, tam gdzie kończy się jakby podróż główna.
Jest w kanale.
No ja spróbuję zrekonektować.
Kurwa, żebym ja wiedział, gdzie tu się do kanału wchodzi, do chuja.
Już tam byłeś, kurwa, za dwa razy, debilu jebany.
Tutaj się wchodzi do kanału, dobra. Ale tutaj są kurwa parę kanałów tutaj jest. O, jest jeden, drugi.
No to musisz znaleźć któryś.
Ja pierdolę.
No to nie był on. To ten drugi kanał musi być.
<laughs> Popa.
To tutaj?
Na razie. Co ty tam kombinujesz?
To nie jest.
Słyszałem taunta, ale...
No ja kurwa nie słyszę taunta.
To znowu ci się zbaczyło.
<laughs>
Kurwa nie słyszę tauntu do chuja.
Czekaj, odświeżyłem ten, zakonektowałem, może będzie działać.
Brata.
Za tobą. Zobacz, czym był.
Ja pierdolę,
Aha.
<laughs>
zamienić się w takie małe chujstwo. Ale jesteś kurwa dobry!
Płacz.
Ej, dobra, zrekonektowałem i działa.
Płacz dalej. Dobra, to ja też rekonektuję.
A.
Cześć.
<laughs> Nie zdążyłem się schować.
Jezus na motocyklu.
Czym on był, kur...
Smutna żaba.
Był tym małym pierdolnikiem znowu.
To było.
<laughs> Nie mam pojęcia.
<laughs>
<laughs> Ty, ale krótkie. Krótkie. Było to krótkie.
Też.
Myślałem, że będzie dłuższe i chciałem już zacząć spierdalać.
Ej, tutaj drzwi się otwierają jak coś i tutaj jest plankton.
Okazało się, że nie.
Z panem krabem.
O, aha.
Słucham?
<laughs>
<laughs> Bibi. Mam dwa helpa na zero.
A burger. Burger który krwawił. Dziwna sprawa.
Aha!
Trzyma mnie.
Jest kurwa paczuszką, którą nie mogę trafić.
Twoją starą!
Kurwa! Granat mi spierdolił nie w tą stronę. No ucieka mi kurwa bita. No. Oczywiście, że paczuszką, bo tej mapy nie da się być niczym innym niż paczuszką.
Ja się świetnie bawiłem.
O Jezu, wyjebałem go. Nie chciałem tak zrobić. Chyba nie zdążę tam, gdzie chciałem iść. Może zdążę?
What?
<laughs>
Will always.
O mój Boże.
Dobra. <clears throat>
Znowu to?
Podpowiedź. Jestem jednookim skurwysynem.
Welcome to Good Burger, home of the Good Burger.
Lecę do Krusty Kraba po kraboburger.
Can I take your order?
Prra.
<laughs> O kraboburger.
Skalmar mówi, że nieczynne, a chuj mu na kurwę, kurwę.
Nie no, znaczy nie nawet nic nie zamówił. Nie, to jest takie cfelowskie, nie wierzę.
Lecę do Krusty
To zbyt obvious wyglądało.
No nawet nic nie zamówił, no.
Kraba kraboburger. Prra.
To... Gdzie ty jesteś?
Skalmar mówi, że nieczynny, a chuj mu na kurwę, kurwę.
<laughs> Ja pierdolę. Nie wiem, czy oni tu wejdą.
Cała buda jebie skunem. Patryk wydzwania po towar.
Ej!
Wydzwania, wydzwania, palenie odbiera
O, zabił się.
Ej! Czy ty się zabiłeś tym samym sposobem, co ja, czyli widziałeś, że krew jest na burgerze, dlatego myślałeś, że to człowiek jest?
Pablo Eugeniusz Escobar. Kurwa!
On tu siedział chyba cały czas za tym.
Ej, przez to, że mi się pokazywała krew na burgerze, ja myślałem, że to jest człowiek. I myślałem, że to jest Marcin przez to.
Nie.
Mówiłem, że jestem jednookim skurwysynem. Lecę do Krusty Kraba po krabo burger. Prrra. Burgir. O, ale ktoś nie może się zdecydować.
Ale ktoś kurwa te drzwi otwiera i zamyka, holy moly.
Ktoś się nie może zdecydować, czy wchodzi, czy wychodzi.
A co to za szagaron, kurwa?
Sagaron Magaron. Sagaron Magaron.
Nie, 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 nie. O kurwa, putla.
O, co tu się dzieje?
<laughs>
<laughs>
Wiesz, że to jest ten drugi idiota też?
Gdzie jest drugi idiota?
100%.
Na pewno gdzieś jest.
Na pewno tam jest.
Na pewno tam jestem.
Na pewno tu jesteś.
<laughs>
Chciałem to sprawdzić.
Ja muszę rozpierdolić wszystkie burgery, żeby mieć pewność.
Hajde Boga. Zaufaj mi, chciałem zostać pudłem, ale nie mogłem.
Te burgery wyjebane w kosmos.
Lecę do Krusty Kraba.
Nie, tu zawsze były trzy burgery. Musiałbym się jednego pozbyć, nie? Będę zastwane.
Ej, ostatnio tak zrobiłem z pudełkiem. Je wyjebałem, więc zamknij pizdę.
Nie, to nie widziałem tego. Nie, to nie widziałem tego.
Bo jesteś idiota. Ty co? Kurwa, znaczy czytam, co to widzę.
Jesteś taką kurwą bitą.
Dziękuję.
Ła, kurwa.
Ja tam nie wchodzę, bo tam są rozjebane burgery, to tam ostatnio umarłem, kurwa, nie?
To wejdź.
Nie.
Oła! Ale to głośno było, kurwa. Your play on Garry's mod. Enjoy your stay. Thank you. I am Racim from Microsoft Support.
To wyjebałem Patryka gdzieś w kosmos.
Widzę tylko kogoś, jak wyrzuca itemy w kosmos.
<laughs>
<laughs> Jeżeli ktoś by znajdzie w
Kurwiaj, Patryk.
Ej, kurwa, ej, nie ma wyjebania itemów, kurwa.
kosmos, to może... To nie ma.
No jest.
A?
Mam kurwa strzelać w 300 paczek.
Pierdol ci pan Bob.
O.
Tak. <laughs> Ja bym tak robił.
Ja wiem, żebyś tak ja bym zdechł, kurwa, już 300 razy, bo bym w każdego burgera w Krusty Krabie strzelił.
Kuba ma jutro ucinane jaja. Czemu ktoś napisał komentarz good day to be Jakub? <laughs>
<laughs> Czym ty zareagowałeś? Czemu mi pokazuje 0?
Zareagowałem serduszkiem.
Pokazuje mi 0.
Zero.
Dłużej się nie da.
I'm here. <laughs> Come here. Come here. Come here. Come here.
A!
Dostałem taunta, który trwał kurwa ponad 20 sekund chyba.
<laughs>
Kurwa, jak ty to sięgasz?
Ile ty masz HP? Gdzie ty jesteś tu?
Ale co tam się dzieje, kurwa, jakieś strzały w oddali słychać.
Ile ty miałeś HP?
No masz 100 jako prop zwykły.
O, jako dziadyga masz stówkę.
Nie wspomniany.
Aha. Kurwa, ciekawe, że tam da się wejść. Tak by the way.
Gdzie to było? Ej, widziałem!
<laughs> Gdyby był tylko on, to bym go zrobił, kurwa, prawie.
<laughs>
Coś mi mrugnęło przed oczami różowego.
Wiem.
Unlucky, że byliście tu w dwójkę.
Ach, dobra, zmieńmy już tą mapę.
Takie różowe i się rusza.
Co się dzieje, aha?
Co?
Jakąś nagrodę stąd, coś? Kurwa, się rozjebały te pluszaki. Dzień dobry. Ktoś wydał go odgłos z Robloxa, ale nie wiem, gdzie to było. Proszę otworzyć to biuro w tym momencie. W tym momencie biuro musi być otwarte. Rewizja jest. Rewizję mamy, kurwo.
O kurwa! <laughs>
Dzień dobry. <laughs>
Dobry.
Co się pan zamienił, kurwa? O, kolejne się wyjebało. Dzień dobry. A co pan zrobił z tym innym fotelem, kurwa?
<laughs>
To jest dobre pytanie.
Wyjebałem.
Proszę otworzyć to biuro, kurwa.
O kurwa.
Kim on jest, no? Kurwa, chcę wejść.
Jasonem.
Jason. Jason.
A można być częścią od animatronika.
Nie napierdalaj w te maskotki, co one ci zrobiły?
Wow! Co za pokój, kurwa.
<laughs> Tak się czuję właśnie.
Co się stało? Kurwa.
Bo zobaczyć, gdzie jest ten, gdzie jest Marcin?
Nie może, chyba.
To myślę screenshota. To jest kurwa mocne.
I have diarrhea, my guy.
To jest mocne gówno.
Się i tak dowiem.
Kurwa, zajęte jest, nie?
Proszę pana, ale...
<laughs> Zajęte jest, proszę wypierdalać.
Ale tak na stojąco, proszę pana.
Proszę wypierdalać.
Nigdy nie srałeś na T-Pose?
Ale co... Ale proszę pana.
Wypierdalać! Pizzunia! Nie można się zmienić w pizzunię! <laughs> Czemu nie można się zmienić w pizzunię?
W drugą stronę poszedł.
On spierdolił.
Do damskiej łazienki chyba.
What?
Albo nie?
Właśnie on mi mignął między nogami, pewnie zmienił się w coś małego jak cwel i tyle, no.
Co?
Ja nie wiem.
Ja się w nic nie zmieniłem, o chuj wam chodzi, kurwa, wy jesteście delusional.
Jak ty się nie zmieniłeś niby?
Nie zmienił się.
Nie zmieniłem się.
Przecież ci przed mordą przed chwilą, kurwa. Stał przed tobą, kurwa.
Ja stałem obok ciebie, a ty mówiłeś, o, gdzie on jest?
<laughs> Ja myślałem, że ty bejtujesz, kurwa. A ty jesteś jebanym idiotą po prostu.
Ale spokojnie, scena jest moja.
<laughs> No i się zblokowałem, kurwa!
Pierdol się. Nie ma srania w tych godzinach.
Jak upokorzyć swoich znajomych?
<laughs>
Do you know the way? Dobra. Kapralu.
<laughs>
Musimy napierdalać. Przepraszam, poniosło mnie.
Pies!
Jak to nie wybuchło?
Kurwa. Dobra, Allahu Akbar!
Oj.
Radek, po chuj ci, kurwa, ten cupcake.
Bo chcę.
Na grobie mi go chociaż postaw. Czemu nade mną lata wielki napis error? O! The tut tut was real. Sprawdź w tym pokoju tam.
W jakim?
No, tym. Drzwi masz obok.
Czy spokój? Holy moly!
Wait, a ty tym jesteś, dobra.
I mean...
Czekaj, kto żyje? W sumie nieważne, jeden i drugi by nie skapał się.
<laughs> Ja nie wiem, że udało mi się tak zrobić, że się tam nie skapnął, to było niesamowite, nie?
Kurwa, on z którąś maską jak chuj.
Co?
Czym ty jesteś?
Byłem maską, po czym uciekłem i zmieniłem się w gazetę.
Aha.
<laughs>
Wiedziałem, kurwa, że się zmieni w maskę. Oczywiście, że tak. FNAF fan pierdolony.
Zmieniłem się w maskę, siedziałem na półeczce, Radek wszystkie przesunął, też się przesunąłem.